Zapraszamy jak zwykle gromkimi brawami, mocno, mocno, jak najmocniej potraficie. Brawo!
Przyjaciela mam i już. Kto to taki? Anioł stróż. Przyjaciela mam i już. Kto to taki? Anioł stróż. Nawet mama o tym wie, że mój anioł kocha mnie. Anioł złote włosy ma i srebrzyste skrzydła dwa. Przyjaciela mam i już. Kto to taki? Anioł stróż. Przyjaciela mam i już. Kto to taki? Anioł stróż. Nawet tata o tym wie, że mój anioł kocha mnie. Anioł zawsze tak jak cień, czuwa przy mnie cały dzień. Przyjaciela mam i już. Kto to taki? Anioł stróż. Przyjaciela mam i już. Kto to taki? Anioł stróż. Każde dziecko o tym wie, że mój anioł kocha mnie. Nikt na ziemi nie jest sam. Bóg anioły zesłał nam. Anioł fruwa wysoko, anioł widzi daleko, anioł czuwa nade mną, anioł biały jak mleko. Anioł czuwa wysoko, anioł widzi daleko, anioł czuwa nade mną, anioł biały jak mleko. Anioł czuwa wysoko, anioł widzi daleko, anioł czuwa nade mną, anioł biały jak mleko.
Anioł czuwa nade mną, anioł biały jak mleko. Anioł czuwa nade mną, anioł biały jak mleko.
Brawo, brawo, brawo.
Chociaż świat dookoła dziwny jest wielki, a my tacy mali, mali jak kropelki. Podajmy sobie ręce w zabawie i w piosence, w ogródku przed domem na łące znajomej. Podajmy sobie ręce przez burzę i przez tęczę, pod gwiazdą daleko nad rzeczką i rzeką. Chociaż czasem z bajki zniknie dobra wróżka, kiedy szary smutek wpadnie do fartuszka. Podajmy sobie ręce w zabawie i w piosence, w ogródku przed domem na łące znajomej. Podajmy sobie ręce przez burzę i przez tęczę, pod gwiazdą daleko nad rzeką i rzeką. Chociaż czasem dzielą nieprzebyte góry, nieskończone drogi, zachmurzone chmury. Podajmy sobie ręce w zabawie i w piosence, w ogródku przed domem na łące znajomej. Podajmy sobie ręce przez burzę i przez tęczę, pod gwiazdą daleko nad rzeczką i rzeką.
Brawo!
Może szumi w muszelkach dłoni twych, podnieś dłoń do ucha i słuchaj. Może snuje opowieść o ludziach złych. Oczy są fałszywe, a pieści chciwe. A przecież dłonie mogą pomoc nieść i pomóc zawsze, kiedy bywa źle. Naraz Na dwa, świat za uszy dziś złap. Już jak żółw, on rakietą ucieka. Na raz, na dwa, dość już tego człap, człap. Więc weź się w garść, ramię w ramię biegnij świat. Los nam pisze po dłoniach drogi swe. Otwórz bramę życia i czytaj. Są tam rzeki przyjaźni i mocny serc. Są doliny cierpienia i wzgórza cienia. Same dłonie pokazują dom. Te same biegną na spotkanie złom. Na raz, na dwa, świat za uszy dziś złap. Jak żółw, on rakietą ucieka. Na raz, na dwa, dość tego człap, człap. Więc weź się w garść, ramię w ramię wybiegnij świat. Co tu zrobić, kiedy długie są wieczory? Weź scyzoryk, wytnij piękną łódkę z kory. Żagiel z liścia też umocuj tak starannie, a świat przygód cię otoczy nawet w wannie. Żagle wielkiej przygody, żagle wiatru i wody, żagle znów wypłyną czas. Sindbad żeglarz znowu wzywa nas. Sindbad żeglarz znowu wzywa nas. Będziesz już po podstawówce, na Mazury chętnie płyniesz na żaglówce. I na pewno zgryzie wtedy taka pora, że tysiąc fajnych przygód dla jeziora. Żagle wielkiej przygody, żagle wiatru i wody, żagle znów wypłyną czas. Sindbad żeglarz znowu wzywa nas. Sindbad żeglarz znowu wzywa nas. Będziesz już miał i brodę, to na morzu Przyjdzie czas na przygodę i na pewno przyjdzie wtedy ta pora. Przeżyć tysiąc fajnych przygód na jeziorach. Żagle! Czas wielkiej przygody. Żagle! Świat wiatru i wody. Żagle! Znów wypłyną czas. Simbad żeglarz znowu wzywa nas. Simbad żeglarz znowu wzywa nas.
W naszym przedszkolu już tradycją jest, że naszymi małymi gwiazdeczkami to są przedszkolaki z grupy Puchatków, maluchy nasze. Zapraszam Was, maluchy, do występu, a my wszyscy, aby ich ośmielić, to bardzo, bardzo mocno bijemy maluchom naszym brawo, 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 brawo.
Jestem sobie przedszkolakiem, nie grymaszę i nie płaczę. Na bębenku masa gram, ram, tam, tam, ram, tam, tam. Mamy tu zabawek wiele, razem bawić się weselej, bo kolegów dobrych mam. Ram, tam, tam, ram, tam, tam. Mamy klocki, kredki, farby, to są nasze wspólne skarby. Bardzo dobrze tutaj nam. Ram, tam, tam, ram, tam, tam. Kto jest wesoł i ma zgraję, ten się do nas nie nadaje. Niech domu siedzi sam. Ram, tam, tam, ram, tam, tam.
Halo, już? Chciałabym jeszcze się zabawić wspólnie z Wami przy piosenkach przedszkolaka, które wszyscy na pewno znają. I zapraszam Was gorąco, gorąco do wspólnego śpiewu, a już za chwileczkę będą niespodzianki. To zaczynamy naszą zabawę. Znacie to?
Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My się
Boimy, to się go boimy, jak się zbudzi, będzie zły. Jak się zbudzi, będzie zły. Uwaga, śpi niedźwiedź stary, wszyscy śpimy. Śpią niedźwiedzie. Uwaga, maszerujemy teraz wszyscy w miejscu. Wysoko kolana podnosimy. Może znacie tą piosenkę.
Maszerują dzieci drogą, raz, dwa, trzy.
Klaszczymy w ręce.
Lewą nogą, prawą nogą, raz, dwa, trzy. A nad drogą słońce świeci i uśmiecha się do dzieci. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. A nad drogą słońce świeci i uśmiecha się do dzieci. Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
I dalej maszerujemy w miejscu. Ciekawe, dokąd nas ta piosenka zaprowadzi.
Maszerują dzieci drogą, raz, dwa, trzy. Lewą nogą, prawą nogą, raz, dwa, trzy. Marsz drugi, marsz śmiało, będzie przygód tu niemało. Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Za chwileczkę będziecie mieć coś dla ciała, czyli coś pewnie małe co nieco i brzuszki się posilą, ale zanim to nastąpi, jeszcze chciałam bardzo, bardzo serdecznie wszystkim dzieciom podziękować za tak piękny śpiew. Ślicznie śpiewaliście. Nawet tym gwiazdeczkom przepięknie maluchy żeście zaśpiewały. Ślicznie. I już rosną następne talenty. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim paniom wychowawczyniom za przygotowanie piosenek. Ja wiem, że to jest dużo starań, na pewno nie aż tak wiele jak przy tańcach, niemniej jednak dużo zabiegów. I te stroje przepiękne i wasz śpiew naprawdę jest godny podziwu i myślę, że wszyscy zaproszeni goście bardzo was podziwiali i podobało się bardzo, bardzo. Jeszcze raz duże brawa dla wszystkich przedszkolaków.
Każde przedszkole ustawi się przed swoją panią i już jest dla was przygotowany poczęstunek, słodki upominek od naszych sponsorów, którzy okazali się bardzo hojni, bo chcieli, żebyście się dobrze bawili. Myślę, że się wam spodobają, bo wszystkie te nagrody mamy dzięki ludziom, którzy zechcieli zasponsorować naszą uroczystość. I co roku nam pomagają, słuchajcie. Chciałam wam powiedzieć, że są kosze po całym placu rozstawione, takie drewniane, gdzie trzeba podnieść taką przykrywę i wrzucać śmieci tylko do kosza.
Słyszycie, kosze są rozstawione po placu.
To pozostawione.